Z pola walki z covidem miesiąc już dziewiąty. Żonglerka liczbami! Żonglowanie! Halo, cyrk przyjechał do miasta! Świetny żongler, prestidigigator, czy jak on się tam nazywa, będzie wyjmował po prostu martwe króliki z kapelusza. Włożono zdrowe, a będzie wyjmował martwe. Halo, cyrk przyjechał! Chodź ta, chodź ta, zachodź ta! Zrobimy taki cyrk na całą Polskę. Proszę bardzo, wyszedł żongler. Żongluje, ma w ręku liczby, bardzo duże liczby, coraz większe liczby. Żongluje, ludzie hipnotycznie wpatrzeni w to żonglerka. To jest, kochani, ściema, to żaden cyrk, to złodzieje są. Podszyli się pod cyrkowców, wy hipnotycznie wpatrzeni w tego żonglera, matko jedyna. Ojej, jej, jej, tak jakby on żonglował nożami ostrymi, my zaparty dech w piersi, kurde, jak ten nóż spania mu się wbija w serce. Po prostu przerażenie, ale on żongluje, żongluje, no już poraniony cały, matko jedyna, krew tryska, kurde, przerażenie, włosy stają dęba, a tymczasem koledzy żonglera naszego ukochanego przemykają się tak po rzędami po prostu między miejscami. Nikt tego nie zauważa, tu są hipnotycznie wpatrzeni, przerażeni po prostu, już prawie, że ma ucięte palce. Kochani, kochani, nie no to kochani, kochani, no i przechodzą jego koledzy, wyjmują portfele, zdejmują zegarki, bransolety, wszystko, kurde, cyrk przyjechał do miasta. Kochani, kochani, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, tak, nie wiem, nie wiem, tak, strasznymi liczbami żongluje, także te liczby ranią, ranią tego żonglera, ale on żongluje nadal. No, serce w gardle, no nie, nie, takich liczb już nie przetrzyma, ale przytrzymuje. Hipnotycznie sparaliżowani, wpatrzeni koledzy jego zbierają coraz większe łupy, już nie mogą, wory pełne. No i nie wiem, jak się ta historia skończy dla widzów, bo to nie jest historia o widzach, tylko o cyrku objazdowym. Kochani, to jest gorzej niż cyrk. Aby to był cyrk, to byśmy się jeszcze z tego wszyscy śmiali. Śmiali. Oczywiście ci, którzy przeżyją, nie?
<laughs> No, ale to nie jest cyrk, to jest tylko ściema, kochani. Później się okaże, że po prostu żongler tam pójdzie za kurtynę. To wszystko to był ketchup, żadna krew. Akurat skręcił palec tak, po prostu schował w dłoni, że wydawało się, że już obcięty jeden, drugi, zdrowiutki, wory pełne pieniędzy. I cyrk objazdowy zwija, zwija swoje manatki. A ludzie, ludzie patrzą, skończyło się, skończyło się, skończyło się. Wyszli z cyrku, już nikt nie żongluje liczbami. Uspokajają się, uspokajają się. Jaki, ale już myślą, jaki to cyrk kolejny i co tym razem będzie. Bo już następne cyrki, już następne cyrki jadą, jadą do tej krainy, nie tylko do tej krainy, do wszystkich krajów. Cyrk objazdowy przyjechał, żonglerka liczbami, wielkimi liczbami zakażeń, zgonów. O, budzi dech, <laughs> tłumi dech w piersi, zapiera dech, po prostu serce w gardle, żonglerka, cyrk, schodź ta się, schodź ta, tylko nie wychodź ta z domu, online, online, w telewizji, na YouTubie, wszystko elegancko, dobrze, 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 kolejny cyrk, ten ma jeszcze większe dyle, już, już jest blisko, jeszcze większe dyle, jeszcze większe wory, ale kochani, cyrk znowu zapierający dech w piersiach, nie było, nie było czegoś takiego, kochani, najgorsze thrillery, no siedzisz, no serce, jak mówią właśnie, w gardle się kończy, kończy, razem z twoim piwem kończy się film, wstajesz, no to tylko film był. Tak, tak, kochani, tam to tak, tam to tak, w tamtym wypadku to tylko film był. Ale to jest najlepszy film, to jest film reality! Reality show! I bierzesz w nim udział! Cyrk objazdowy przyjechał! Zachodź ta, zachodź ta! Zachodź ta, zachodź ta, zachodź ta, zachodź ta! Cyrk objazdowy przyjechał!